Cześć, witajcie kochani, szybciutka wrzutka przed moim urlopem. Tak jeszcze chciałam się z Wami pożegnać, ale samochwała w kącie stała. Słuchajcie, mam bardzo, bardzo miły dzień. Jeszcze przed urlopem odwiedziłam swoją klientkę, której dowoziłam zakupione przedmioty i słuchajcie, moja kochana klientka tak bardzo mnie obdarowała, że ja muszę się tutaj z Wami szybciutko tym pochwalić. Niestety będziecie musieli, <laughs> kochani, ze mną podzielić to, co mam, ale muszę. Słuchajcie, dostałam torebeczkę, staruszkę oczywiście, że leci w moje dłonie. Ona tutaj jest oznaczona od środka, muszę sobie jeszcze sprawdzić, może znajdę firmę. Torebeczka jest bardzo ważna, bo należała do rodziny mojej klientki, więc po prostu została mi podarowana i jestem przeszczęśliwa. Kochani, pokażę Wam też, jest oczywiście karteczka i trójwymiarowa. Ja uwielbiam trójwymiarowe karteczki, więc mega dziękuję. Oczywiście są na niej różyczki. No, mega fajna sprawa. Treść oczywiście zostawię dla siebie, ale kartki sprawiają mi ogromną przyjemność, zresztą wiecie o tym, bo nieraz już Wam o tym mówiłam. Kochani, tutaj mam coś wspaniałego, naprawdę, bo klientka podzieliła się ze mną swoją rodzinną pamiątką. Słuchajcie, zostawiła mi tutaj w środku karteczkę, że wisiorek należał do mamusi mojej klientki, jest z lat 70. No i klientka uznała, że może przyda się do moich stylizacji. Oczywiście, że mi się przyda do moich stylizacji, ale przede wszystkim będzie stanowił już teraz dla mnie ogromną pamiątkę. Wiecie, że ja jestem bardzo sentymentalna. Jeżeli ktoś podarowuje mi prezent ze swoich rodzinnych pamiątek, to dla mnie nie wiem, czy może być coś piękniejszego. Chyba nie. Naprawdę jest prześliczny, ja jestem mega zadowolona. Jeszcze oprócz tego wisiorka jest broszka. Jest to przepiękna różyczka. Również pani Jola napisała, że mniej więcej jest z tego samego okresu. Bardzo, bardzo dziękuję. To jest już chyba moja czwarta broszka od moich widzów, jak dobrze pamiętam. Jestem naprawdę przeszczęśliwa. Tak jak Wam mówiłam, muszę zrobić osobną szkatułkę na te broszki koniecznie, koniecznie. No, przepiękna pamiątka. Naprawdę aż mi jest tak ciepło na sercu. Coś wspaniałego. Kochani, tym prezentom nie ma końca. Dostałam jeszcze aniołka z Wilna. Czekajcie, spróbuję Wam go tutaj o, troszeczkę odsłonić. Zobaczcie, jaki piękny. Jest tak ładnie zapakowany, że nie chcę go otwierać. Szkoda mi, postawię go sobie, będzie stał tam u nas w skarbcu. I również z Wilna, zobaczcie, jeszcze jest tutaj taki aniołek. Też pani Jola mi tutaj podpisała, że jest wręczony jako ochrona. Patrzcie, jaki śliczny.
On jest tutaj tak przygotowany od razu do zawieszenia. No coś pięknego. Naprawdę jest to dla mnie taka ogromna przyjemność. Bardzo dziękuję za takie wspaniałe upominki. Słuchajcie, pani Jola pamiętała, że miałam też urodziny, więc zostało mi wręczone urodzinowe winko, ale zobaczcie, moja kochana duszyczka <laughs> pokrewna, można powiedzieć, bo to są nasze takie pokrewne dusze, dbające o każdy szczegół. Pani Jola zawsze jakoś pięknie przystroi butelkę. Dlaczego mówię zawsze? Bo już kiedyś miałam przyjemność dostać winko. Nie pokazałam Wam wtedy, ale również było tak pięknie przystrojone. Tutaj zobaczcie, to jest szklane, te owoce są wykonane ze szkiełka. No jak można, kochani, nie być zadowolonym z tak pięknych prezentów? No i ponieważ zdradziłam Wam, że wyjeżdżamy na naszą rocznicę ślubu na urlop, to zostało mi wręczone jeszcze takie piękne cudo. Jest to szampan, ale zobaczcie, on jest z 24-karatowym złotem w środku. Również tutaj pani Jola zadbała o to, żebym pięknie miała przystrojoną tą butelkę. No i w pierwszej chwili powiedziałam jej, że zabiorę wino, znaczy szampan, zabiorę ze sobą. I faktycznie no, otworzymy go w tą naszą rocznicę, ale słuchajcie, <laughs> szkoda mi wypić tego złota, naprawdę. Teraz tak patrzę na to i trochę mi szkoda, ale no raz się żyje, a jak umrę po drodze, to co? W ogóle nie skosztuję, przynajmniej się napiję, nie? Będę wiedziała, jak smakuje złoto. <laughs> Także mega dziękuję. Chciałam się z Wami tak szybciutko tym podzielić. Pamiętajcie, kochani, że dzisiaj jest 10 października, więc dzisiaj o godzinie 00, o północy zamykamy konkurs i już komentarze po tym czasie zostawione nie będą liczone. Także jeszcze macie szansę, kochani, dobić. Ja jeszcze na tą chwilę nie wiem, kto wygrywa, w ogóle nie liczyłam kompletnie tych komentarzy. Będę to robiła dzisiaj po północy i ja już będę wiedziała, ale niestety zdradzę Wam to po moim powrocie. Pokażę Wam wtedy nagrody za drugie i trzecie miejsce, bo pierwsze nagrodę główną znacie. Wiecie, co to będzie, figura, która jest pokazana od Wallendorfa na jednym z postów. Także taką małą zrobiłam sobie też pamiątkę, nagrywając ten krótki short. Mam nadzieję, że Wam też się podobają, zwłaszcza te przedmioty właśnie pamiątkowe, bo to jest naprawdę coś niesamowitego, ogromny sentyment. I jeszcze raz się z Wami żegnam. Życzę Wam wspaniałego weekendu, wspaniałego całego tygodnia. Nie widzimy się na tej transmisji, która będzie w najbliższą środę, dopiero 22 października. Także bardzo Was proszę, pamiętajcie o tym. Ściskam Was najmocniej jak potrafię i przesyłam milion buziaków. Pa, pa!